W dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jakie możecie zrobić najlepsze EQ sobie za 100 zł w CS2. Wszystkie ceny są brane ze Skins Monkeys i mam nadzieję, że wam film się spodoba, więc możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a bez zbędnego przedłużania lecimy do odcinka. Pierwszy na naszej liście jest AK-47 Strzał w głowę w Battle-Scarredzie. Jest to jeden z kolorowszych skinów i kosztuje lekko ponad 30 zł, ale jest warty swojej ceny, ponieważ posiada bardzo ładne kolory i odbijają się one w świetle słonecznym. Niestety nie jest StatTraku, choć StatTrak nie jest tutaj potrzebny, kolory i tak oddają wszystko. Kolejne na naszej liście jest M4A1S Nocna Groza w stanie Field Tested w StatTraku za 13 zł. Jest to jeden z ładniejszych skinów przez swój unikatowy wygląd. Następnie mamy M4A4 w stanie po ciężkich walkach za cenę 15 zł. Ten skin wyróżnia się tym, że ma na sobie niecodzienny kolor i wyróżnia się na tle innych skinów do M4A4, ponieważ mamy tutaj postać przedstawiającą wróżkę zębuskę. Nie można zapomnieć oczywiście o jednej z najważniejszych broni, czyli AWP. Na to miejsce wybrałem AWP Czarny Nil w stanie Field Tested za 10 zł. Jest w prawie jednolitym czarnym kolorze, lecz posiada białe szlaczki. Nie wiem konkretnie, jak one się nazywają, choć wygląda to genialnie. Na miejsce USP wybrałem bilet do piekła w stanie Factory New za cenę 8 zł. Skin prezentuje się ładnie na tle innych USP-ków. Przeważa tutaj kolor biały, choć kolor czarny jest też widoczny. Niestety skin też nie jest w StatTraku, choć prezentować się w StatTraku nie prezentuje się jakoś nadzwyczajnie, choć zalecam nie branie StatTraka, ponieważ no, w StatTraku dla mnie on nie siedzi. Bardziej mi się podoba w takim właśnie białym kolorze, bez StatTraka. Choć powiem wam tyle, skin jest opłacalny. Na miejsce Glocka wybrałem żart lękowy w stanie Factory New za cenę 3 zł. Skin wyróżnia się tym, że ma po prostu na przodzie płomienie w kolorze białym i powiem wam tyle, ja tego Glocka używałem, jak zaczynałem z CS-em, i super jest ten Glock, naprawdę polecam wam. Na miejsce Deagla wybrałem skina Rozsierdzony, jest on w stanie Minimal Wear i kosztuje zaledwie 8 zł. <clears throat> Jak na skina do Deagla jest to naprawdę mało. Skin jest przepiękny, w dosyć jasnych kolorach i daje taki lekki morski klimat. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przedstawiałem najlepsze EQ z tych najpopularniejszych broni do 100 zł. Mam nadzieję, że film wam się podobał i mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję i napiszecie jakiś miły komentarz. To byłoby wszystko dzisiaj i życzę wam miłego dzionka. Cześć!